Bo Chajzer powiedział, że Nawrocki jest super. Tak powiedział i to teraz powiedział, zanim jeszcze nastąpiła erekcja Nawrockiego, bo Nawrocki jest prezydentem erektem teraz. Czy do się, do się nie lubić wrażliwego prezydenta, który nie dopuści, żeby starszy człowiek żył samotnie w, w kawalerce? Mało tego, on zapewni mu nawet koleżanki, tak. No choćby to no miała być nawet nie ze Szekspira e, Julia z balkonu. No to, to mu załatwi z D P S-u Janinę z balkonikiem. Jak można nie kochać przeprezydenta, który dzień zaczynał od pompek, a kończy na klęcniku i się modli o ułaskawienie kolegów. A jak jestem o siłę, to jestem wieczorem babę dobiera i tam zaczynają czytać Biblię. No rozumiecie, no jak ze może go Chajzer nie lubić, jest teraz jak jest jeszcze erektem, no przez ułaskawieni koledzy Karola, to na pewno mu pomogą tam w tych kebabach maczetami mięso pokroić. No. A i powiem wam, że Chajzer teraz będzie miał kłopot z tego, tak? Będą przechodzić y, miłośnicy Nawrockiego na kebaba, a pracownicy nie będą wiedzieli, o co chodzi. No weźmie taki, zapyta się, yy, maczeta. A ty się pyta, co za maceta, jako maceta? No,
no pytam, czy ma maczeta.
No ale jako maceta, co maceta? Nie mamy macety.
Pytam się, czy maczeta kebaba.